Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie gramy chyba w Fortblox. Nie pamiętam, jak to się nazywało, też w Robloxie gra. Chyba Fortblox, nie będę wam zbytnio mówił już, żeby was nie mylić. To taki Fortnite w Robloxie. Nie czekaj, bo ja teraz rozkminę, czy dobrze powiedziałem. No tak, Fortnite w Robloxie. I sobie gramy, 8 graczy jest. Ojejku, ktoś tu leci. Ktoś tu leci, daj mi to, daj mi to. Pod czym się otwiera? Szukaj. O, ale burza się pojawiła. Dobra, jeden dead. Gdzieś tutaj ktoś mnie od pleców chyba strzela. Nie wiem. Jakieś lucky bloki tutaj to dalej. Co to jest? Aha, dobra. Leczenie się przyda. To widzę, że pompka. Ja pierniczę. Co ja robię? Dobra, dawaj Marsa. Ojej! Jeden low. Ja ucieknę sobie. Pozwólcie, że sobie ucieknę. A. Co tu się stało? Nie wiem, co ja klikam. Tu jest tak dużo, widzowie, tych rzeczy. Gotowość. Biorę gotowość. Za 30 sekund jakoś powinno mi znaleźć ludzi. W kolejce 6 ludzi, dobra. Zatańczymy sobie. Nie wiem, co tam się działo. Szkoda tylko, że mało osób gra w solówę. Patrzcie, jak dużo ludzi na serwie. A tak mało trochę. No, 8, 9. Chociaż z 10 niech wbijcie. 10 osób. 10 osób. No dobra, 9. Może jeszcze ktoś dołączy, nie wiem. O nie, jeszcze wyspa startowa, minutę trzeba czekać. Dobra, poczekamy. Aha. Dobra, psujemy komuś ściany. Ktoś próbuje edytować. Przeszkadzamy jakiemuś chłopowi. Nie zdąży zedytować, a my już to zepsujemy. <laughs> Jeszcze 30 sekund. S.
Ej, widzowie, jak ogólnie któryś z was się orientuje, bo ja szczerze mówiąc w ogóle się nie orientuję, jak zrobić, bo nagrywam i chcę czasem zrobić, na przykład żebyście wy nie musieli czekać tej minuty, tylko żebyście od razu mieli grę. Kurde, już zapomniałem, jak to się nazywa, ale chyba klatkę, nie wiem, czy to klatka się nazywała, czy jak to, już mi się wszystko myli. Ale przerwę po prostu w filmie, że wy będziecie mieli przerwę i że ja po prostu przerwę nagrywanie, a ja będę robił jakieś tam rzeczy, a nagrywać się nie będzie. Chyba wiecie, o co mi chodzi, że nagrywać się nie będzie, a wy... Kurde, jak to wam lepiej wytłumaczyć. Chyba klatka to się nazywa, że nie będzie się nagrywało, a po prostu już zamiast czekać tej minuty na graczy, to wy już będziecie mieli ten... Po prostu grę. Pokazaną tylko od razu. Chyba klatka, przerwa jakoś, nie wiem, jak to się dokładnie nazywało. Sorry widzowie. No dawajcie szybciej. Ja tu wylądowałam, a już prawie burzę jest. Dwa. Co to za lucky block? Dobra. A, pod F to budowanie, dobra. To jest pompka, to jest pompa. Nie, dziękuję. Nie, nie można łazić. Dobra, i kogoś tam widzę. Ale chcę się zabezpieczyć troszkę. Ale mam... O! Minus 2, minus 40 chyba. Nie wiem. Jak on ma macy? Nie wiem, jak się macy stąd bierze. Ojej, dostaję. Dawaj, chodź, mordo. Na blisko nie masz szans. Oj, jak ja tego nie trafiłem. Dobra, widzowie. Tylko patrzcie, jak ja się ośmieszam. Nic więcej. Dobra, jeszcze dwie albo jedną rundę. Zobaczymy, ile będzie następna runda trwać. Ja pierniczę, widzowie, co ja tu robię. Pomińcie sobie tą minutę, jak nie chcę wam czekać.
No, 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 no. W ogóle tak dawno w Fortnite nie grałem. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. W ogóle mam nadzieję, że dacie suba, bo już jeszcze jeden sub i mamy 10 subów. Co ja mówię, sorry, sorry. Mam 6 subów, więc mam nadzieję, że pod tym odcinkiem albo pod jakimś wcześniejszym dacie. Już kilka odcinków nagrałem. Też nagrałem odcinki z podróbek Petsco, z różnych gier. Bo ja wymyślam po prostu, nie wiem, z czego wam mogę nagrać, więc wymyślam po prostu jakieś różne gry. Chyba po prostu jeszcze jedną rundę zagram, bo już widzę 8 minut odcinka prawie. 8 osób, może jeszcze ktoś dołączy. Jak ja lubię wkurzać ludzi. No dobra, easy. Czy to ja mam laga? Nie, to chłop ma laga. Dobra, psujemy ludziom budowlę. Z nudów. O, trzeba tam zniszczyć. Ktoś chce chyba na górę wejść. Zniszczcie to, ja nie zdążę. 10 sekund mam tylko. O. Dobra. Ja od razu po prostu klikam spację. Nawet nie wiem, gdzie są skrzynki. Dobra, już wiem. Czemu ja trzy razy na tą samą lokację poleciałem? <laughs> Nie wiem. 7 osób już zostało, fajnie. Można dziękować nawet kierowcy. Jejku. Dobra, widzowie, słaby, słaby w to jestem. Jak chcecie, to piszcie, że bambikiem jestem w komentarzach. Co to? 6 osób zostało już. Dobra, mamy jakieś tam bronie. Gdzie ktoś jest? Ja nie widzę ludzi totalnie. Dobra, widzowie, sos.
Czy co ja mam powiedzieć? Nie wiem, chyba się z wami pożegnam, widzowie. Bo to jest śmieszne, co tu się dzieje. Zrobię jeszcze kolejny odcinek z tego, ale jest to zasady. A może nie zginę od razu. <laughs> Na razie, pa.